Siemano, dzisiaj aktualizacja transferów odchodzących z Ekstraklasy. Opowiemy sobie o wszystkich, które się wydarzyły w ostatnim czasie. Jeżeli Cię to interesuje, tak samo jak Oskara Budzika, bo dla niego to był dobry odcinek i nie musi czytać tych wszystkich artykułów i oglądać tego gówna zwanego Ekstraklasą, a wszystko wie. Jeżeli wy też nie chcecie oglądać tego gówna zwanego Ekstraklasą i chcecie się czegoś dowiedzieć, to dobrze trafiliście i zapraszam oczywiście na początek do lajkowania i do subskrybowania, ale dobra, już przejdźmy do tego odcinka, bo ten wstęp robi się troszkę za długi. Edi Semedo odchodzi z Radomiaka, piłkarz, który przyszedł do Radomiaka w sumie to pół roku temu z Penafielu, czyli z drugiej ligi portugalskiej. W Radomiaku od razu wywalczył sobie miejsce w podstawowej jedenastce i od razu notował bardzo dobre liczby. Teraz odchodzi do Arisu Limassol, czyli zespołu, no, w którym już gra kilku Polaków, ale to na razie zostawmy. Bardzo szkoda, że odchodzi, bo w Ekstraklasie zagrał w siedemnastu meczach, strzelił cztery bramki. No na pewno właśnie ten jego pamiętny mecz to spotkanie z Zagłębiem, gdy strzelił dublet. Zobaczcie sobie zresztą te bramki na stronie Ekstraklasy, bo to jest prawdziwy kunszt skrzydłowego. Tak się gra i takich piłkarzy w sumie w Ekstraklasie brakuje, a skoro oni wyjeżdżają, to nie jest jedyny skrzydłowy, który właśnie teraz wyjechał, o którym sobie zaraz powiemy, który potrafi wejść z piłką w pole karne, który potrafi zabrać się z tą piłką i nie zatrzymywać się, tylko idzie do końca i to widać właśnie przy tych bramkach z Zagłębiem. Nie zatrzymywał się, poszedł na dzika, można powiedzieć, wykończył tę akcję, no i dzięki temu właśnie Radomiak miał punkty. Tego dnia zresztą bramkę strzelił też Pedro Henrique, który też według pogłosek niestety, ale może odejść, najlepszy strzelec, więc dla Radomiaka i dla ligi to też byłaby szkoda, ale póki co pojechał na zgrupowanie Radomian do Belek. Skupmy się jeszcze na Semedo, nie mylić oczywiście z Lisandro Semedo, również z Radomiaka. Odchodzi, tak jak wspominałem, do Arisu Limassol. Tam nawet w tym okienku odszedł przecież Miłosz Matysik, a od jakiegoś czasu grają tam też Mariusz Stępiński oraz Karol Struski. Z Radomiaka odejdzie też Helder Sa, znany zupełnie z niczego, bo przez pół roku wypożyczenia zagrał w jednym meczu w Pucharze Polski i więcej nie ma się co rozwodzić. Tomasz Swędrowski idzie do Wieczystej, moim zdaniem jeden z najlepszych piłkarzy ruchu, a powiedziałbym, że w dwójce najlepszych, na pierwszy na pewno Daniel Szczepan, ale drugim powiedziałbym, że będzie to Tomasz Swędrowski. On odchodzi, mogłyby go kluby ściągnąć z Ekstraklasy, które są lepsze, no bo ruch przecież wygrał jeden mecz. No a Swędrowski strzelił cztery bramki i zanotował jedną asystę, ale był też postacią kluczową dla ruchu Chorzów i chociażby w meczu z L K S-em, gdy no jedynym wygranym meczu z L K S-em dwa do zera, no to właśnie bramkę strzelił Swędrowski, ale to oczywiście nie był jedyny jego dobry mecz, a on zamiast piąć się w górę, zdecydował się, nie wiem czy to jest emerytura, ma trzydzieści lat, a odchodzi do trzeciej ligi. Rozumiem, pieniądze Wieczystej kuszą i na pewno są spore, zresztą też perspektywa mieszkania w Krakowie pewnie jest lepsza niż w Chorzowie, czy gdzie on tam teraz mieszka. Tylko że czy po dobrej rundzie w Ekstraklasie odejście do trzeciej ligi jest dobre?
Poza tym ciekawi mnie też, gdzie Sławomir Peszko zmieści na boisku Swędrowskiego, no bo przecież do rywalizacji ma też Jacka Góralskiego, a do tego jeszcze Thibaut Moulin. To też nie jednak nie jedyny transfer z Ruchu do Wieczystej. Z klubu odszedł Konrad Kasolik, który jest obrońcą, ale akurat w sumie teraz w Chorzowie nie miał raczej mocnej pozycji, chociaż grywał zarówno na stoperze, jak na prawej obronie, więc swoje miejsce w zespole miał. W Ekstraklasie rozegrał jedenaście spotkań. Daisuke Yokota odchodzi z Górnika Zabrze do K A Gent. Przychodził do Górnika rok temu za trzydzieści tysięcy euro z łotewskiej Valmiery, teraz zamienia polską ligę na belgijską za dwa miliony euro i to jest naprawdę duża kwota jak na polską ekstraklasę i też jak na piłkarza, który przychodził za trzydzieści tysięcy. Co prawda Górnik będzie musiał oddać trzydzieści procent z tego transferu do, e, poprzedniego klubu Yokoty, czyli do Valmiery, no ale jednak, e, mimo wszystko zarobi dokładnie milion trzysta siedemdziesiąt tysięcy euro. Pograł w Górniku dosłownie rok i to w dużej mierze dzięki Łukaszowi Podolskiemu, czego można się też dowiedzieć, e, ostatnio z mediów. Namawiał go Podolski, zapraszał, wysyłał filmy, pokazywał kibiców i w sumie tylko dzięki temu Yokota zdecydował się przyjść do Zabrza z Valmiery, wypromować, no i odejść za takie pieniądze. dwa miliony euro, przychodził za trzydzieści koła. Więc można powiedzieć, że Podolski w rok załatwił klubowi ponad pięć milionów złotych. No i właśnie, Yokota grał świetnie i to po Semedo jest kolejny bardzo dobry skrzydłowy, który Ekstraklasę opuszcza, więc z jednej strony można się cieszyć, ale z drugiej, no gdy dobrzy piłkarze opuszczają Ekstraklasę, no to poziom spada. Więc w sumie kto cokolwiek potrafi, no to po pół roku czy tam po roku odchodzi. Szkoda, ale jednak pokazał swoje i to już jest kolejny Japończyk, który z Górnika wypromował się i odchodzi za granicę. To samo było ostatnio z Kanji Mokunukim, on wypromował się w Górniku, odszedł do drugiej Bundesligi, ale jednak za granicę, więc w sumie kolejny transfer, na którym Górnik zarobi. W tym sezonie zagrał w dziewiętnastu meczach, strzelił aż siedem goli i zanotował asystę. Warto obserwować tego piłkarza, bo w lidze belgijskiej już zdążył zagrać siedemdziesiąt osiem minut w barwach Gent. W przegranym meczu ligowym z Mechelen potrzebowali go na już, jak widać, od razu wkomponował się do zespołu. Miejmy nadzieję, że szybko zdobędzie pierwszą bramkę i, e, też jakoś tam będą zadowoleni z tego transferu. Zawsze to fajnie, gdy piłkarz Ekstraklasy rozwija się za granicą. O tym już wspominałem niedawno, co prawda przejęzyczyłem się i powiedziałem, że był to Dejan Plavsic, ale oczywiście chodzi o Dejana Sorescu, który zamienia Raków Częstochowa na turecki Gaziantep. On już był wypożyczany i teraz również jest to wypożyczenie. Wcześniej było to właśnie do F C S B, czyli dawnej Steauy Bukareszt. Teraz idzie do Turcji, ale jego kontrakt kończy się już za pół roku, więc nie wiem, jakie tam ma zapisy w jego umowie, natomiast no, podejrzewam, że już do Rakowa nie wróci. Trzy lata temu był najdrożej kupionym piłkarzem przez Raków, bo kosztował osiemset tysięcy euro i trafił tam z Dynama Bukareszt. W Rakowie oczywiście został mistrzem Polski, wygrał dwa razy Puchar Polski, ale chyba jednak nie jest do końca spełniony, bo nawet w poprzedniej rundzie był wypożyczany właśnie do F C S B. Z Rakowem rozstał się też Antonis Tsiftsis, o nim wiele też nie mamy do powiedzenia. Kariery nie zrobił, zagrał w jednym meczu ligowym ze Stalą Mielec i w dwóch w trzecioligowych rezerwach. Ronaldo de Aconu odchodzi z Korony Kielce do Farulu Konstanta. Jest tu niby szkoda dla Korony, ale on jednak miał lepszy ten poprzedni sezon, w tym już nie pokazywał e, takich e, dobrych umiejętności. Ja na pewno zapamiętam go z poprzedniego sezonu i z jego bramki z Miedzią Legnica, wtedy no, dał zwycięstwo Koronie. Potrafił strzelać z daleka, ale nie potrafił za to ustabilizować formy. Podobno negocjował kontrakt z Koroną, ale w końcu nie do końca się dogadali. Chciało go ściągnąć Dynamo Bukareszt, chciał też Farul Konstanta, no to w końcu się dogadali i stwierdzili, że pójdą na ugodę, kontrakt został rozwiązany, no i kilka dni później Deaconu, o dziwo, podpisał umowę z Farulem Konstanta. W Koronie w tym sezonie zagrał w dwudziestu meczach, strzelił cztery gole i zanotował trzy asysty, ale podstawowym piłkarzem nie był, w pierwszym składzie wyszedł sześć razy, a ogółem w Koronie zagrał czterdzieści osiem meczów, w których strzelił sześć goli i zanotował osiem asyst. Makana Baku wypożyczony z Legii Warszawa do Ofi Kreta. To jest bardzo dobry piłkarz, tylko moim zdaniem ofiara systemu, w którym obecnie gra Legia Warszawa, ponieważ on jest bardziej skrzydłowym, a Legia teraz gra na wahadłowych i na jednym wahadle jest chociażby Kun czy Gil Dias, a na drugim Paweł Wszołek, którego bardzo ciężko jest zastąpić. No teraz Ryota Morishita będzie miał szansę, żeby powalczyć z Wszołkiem, ale jednak Baku miał pewne braki w defensywie, bo on po prostu był skrzydłowym, ale na pewno możemy go zapamiętać z tego sezonu. Na przykład asystował przy golu Muciego w meczu z Austrią Wiedeń. Oczywiście to był mecz przegrany z Austrią, ale jednak ten stosunek bramek był korzystny dla Legii, dlatego też dał Legii awans do czwartej rundy Ligi Konferencji, ale oprócz tego strzelił też zwycięską bramkę w meczu z Koroną Kielce, więc myślę, że lepiej poradzi sobie tam, gdzie dostanie szansę gry jako skrzydłowy. To teraz przyspieszmy tempo, bo oczywiście nie chcę ci się czytać portali sportowych o Ekstraklasie, nie chcę ci się oglądać meczów, jasne, to nie przejmuj się, ja to zrobię za ciebie i powiedzmy też o tych transferach, no, których nie ma się co rozwodzić, ale wspomnieć trzeba. Zaczęły się czystki przede wszystkim w Ł K S-ie. Mieszko Lorenz, środkowy pomocnik, idzie na wypożyczenie do pierwszoligowej Wisły Płock. Zagrał w siedmiu meczach Ekstraklasy i dwóch meczach Pucharu Polski. Z Ł K S-u do Podbeskidzia odchodzi też Adrian Małachowski, to piłkarz z ciekawym C V, bo pochodzi z Bydgoszczy, grał w młodzieżowych zespołach Legii, potem w Zniczu i w G K S-ie Jastrzębie, wyjechał grać w trzeciej Bundeslidze, by zrobić awans z Magdeburgiem, odejść do Mannheim i grać w drugiej Bundeslidze. W lecie wrócił do Ł K S-u, ale kariery nie zrobił i zagrał w sześciu meczach Ekstraklasy. Do Podbeskidzia odchodzi również z Cracovii Sylwester Lusiusz. Lusiusz to piłkarz z Podkarpacia, rozpoczynał grę w piłkę w Iskrze Przysietnica, potem trafił do Karpat Krosno, aż później do Cracovii, gdzie grał dotychczas całą karierę seniorską z jednym ostatnio wypożyczeniem półrocznym do Sandecji Nowy Sącz. Wrócił teraz w Cracovii, w ogóle się nie łapał, ale w sumie jego doświadczenie, czyli sześćdziesiąt meczów na poziomie Ekstraklasy, może na pewno dobrze oddziaływać na zespół Podbeskidzia, no, który musi się jednak dźwignąć w tej pierwszej lidze. Czystki także w Śląsku Wrocław. Zespół opuścili Cameron Borthwick-Jackson, który jednak został tylko wypożyczony do Ross County, więc jeszcze szansa na zrobienie czegoś w Śląsku, jak na przykład asysta z Ł K S-em będzie, ale z drugi z tych, którzy Śląsk opuścili, czyli Marcel Zylla, rozstaje się ze Śląskiem definitywnie. Tak z mojej perspektywy ciężko mi sobie przypomnieć jakikolwiek jego dobry mecz, ale też trochę szkoda mi tego piłkarza, bo on na pewno boryka się z tym, że Grał w młodzieżowych zespołach Bayernu Monachium i każdy będzie mu to wypominał, więc mam nadzieję, że gdzieś sobie tam szansę znajdzie. Na pewno nie w Ekstraklasie, myślę, że w jakichś zespołach pierwszoligowych, może nawet drugoligowych, gdzie będzie mógł po prostu grać częściej, bo w tym sezonie w Ekstraklasie w Śląsku dostał dwie szanse i to w meczach, gdy Śląsk no, zdobył jeden punkt i to było na samym początku. Zresztą nie zagrał nawet całych tych meczów, tylko raz czterdzieści pięć, raz tam ponad dziesięć minut, no to, to, to jest nic. Zagrał więc dwa mecze i dwa bezbarwne. Ale miotła zamiata też dobrze w Zagłębiu Lubin. Piłkarze, którzy się nie łapali i grali mało, odchodzą. Tornike Gaprindaszwili wypożyczony do Arki Gdynia, Waldemar Fornalik stawiał na niego głównie w poprzednim sezonie, zagrał wtedy w Ekstraklasie dwadzieścia pięć meczów, ale w tym już nawet szans nie dostawał. Cztery mecze w Ekstraklasie, jedno spotkanie w Pucharze Polski, a w rezultacie tylko sto czterdzieści pięć minut. Kontrakt ostatnio z Zagłębiem rozwiązał też żołnierz Fornalika z sezonu mistrzowskiego Piasta, czyli Mikkel Kirkeskov. Rozwiązanie jego kontraktu za porozumieniem stron wyszło jednak z jego inicjatywy. Zadecydowały sprawy rodzinne, a Kirkeskov zagrał w Zagłębiu w dziewięciu meczach, w których rozegrał ponad siedemset minut. Podsumujmy sobie wszystkie te ruchy wychodzące z Ekstraklasy. Sylwester Lusiusz z Cracovii do Podbeskidzia, Daisuke Yokota z Górnika do Gent, Miłosz Matysik z Jagiellonii do Arisu Limassol, Ronaldo Deaconu z Korony do Farulu Konstanta, Makana Baku z Legii Warszawa do Ofi Kreta, Robert Pich z Legii do Otellusu Atieno, Lindsay Rose z Legii do Arisu Saloniki, Bartosz Slisz z Legii do Atlanty United, Nelson Balongo rozwiązanie kontraktu, Adrian Małachowski z L K S-u do Podbeskidzia, Nacho Monsalve z L K S-u do C D Eldense, Paweł Stolarski z Pogoni do Motoru Lublin, Frank Castaneda z Radomiaka do C D Independiente, Helder Sa z Radomiaka do Rio Ave, Edi Semedo z Radomiaka do Arisu Limassol, Dejan Sorescu z Rakowa do Gaziantepu, Antonios Tsiftsis z Rakowa do Asteras Tripolis, Paweł Baranowski z Ruchu Chorzów do G K S-u Jastrzębie, Cameron Borthwick Jackson ze Śląska do Ross County, Marcel Zylla rozwiązanie kontraktu, Heinrich Ravas z Widzewa do New England Revolution, Tornike Gaprindaszwili z Zagłębia do Arki, Jarosław Jach z Zagłębia do Wisły Płock, Miguel Kirkeskov rozwiązanie kontraktu i Kamil Kruk, który odszedł z Zagłębia Lubin do Motoru Lublin. Tyle z tych najnowszych doniesień z zeszłego tygodnia. Możecie spać spokojnie i już wiecie wszystko o piłkarzach, którzy odchodzą z Ekstraklasy. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli Ci się podobał, to oczywiście łapy w górę i subskrybuj mój kanał. Ja się dzisiaj już z Tobą żegnam i oczywiście zapraszam do śledzenia tego kanału, no bo wszystkie kwestie dotyczące polskiej piłki będą się tutaj pojawiać. Do zobaczenia.